Środa, osiemnastego września dwa tysiące trzynastego roku. Startuje wyprawa na Rysy. Jesteśmy w Krakowie. Jest za dziesięć trzecia. W Krakowie dziewięć stopni. Padał deszcz, teraz się wypogadza dobrze, zgodnie z prognozą. W górach sypie śnieg. Mamy nadzieję, że przestał. Prognoza mówi, że ma być zimno, ale pogodnie. Może trochę przewieje tego śniegu. Nie wiadomo, czy dokąd nam się uda dojść. Może tylko do Morskiego Oka, może tylko do Czarnego Stawu, może gdzieś dalej. Zobaczymy. Czekamy jeszcze na jednego uczestnika wycieczki i ruszamy w góry. Planujemy być przed piątą, parkować samochód i dalej jechać dalej na piechotę, tak żeby o świcie już być w drodze. Jak mówicie, dwadzieścia po szóstej.
Wschód słońca.
Wschód słońca. Jesteśmy za woda, wodogrzmotami Mickiewicza. Jakieś, no, jak ten. To jest jak Krzysztof Ibisz. Kamera na siebie. No. dwadzieścia po szóstej. Mamy według planów, według strzałek mamy jakąś godzinę do Morskiego Oka. Powyżej śnieg już jest poniżej górnej granicy lasu. Przeszliśmy, przeszliśmy jakieś trzy ataki niedźwiedzia. Jak zwykle, bo jest wrzesień i coś intensywnie nas ryczało. Idziemy dalej. Z tymi rysami to nie wiadomo jak będzie, bo śniegu jest dużo. Zobaczymy.
Jest za pięćdziesiąta. Jesteśmy gdzieś optymistycznie w połowie drogi między Czarnym Stawem a Rysami. Wyszło słońce, jest pięknie. Są że nie najlepsze warunki. Jest warstwa śniegu na szlaku. Miejscami jest ślisko. Osobiście bardziej boję się schodzić potem, bo będzie jeszcze bardziej chyba ślisko. Plus będzie się miało taki widok i grawitację. Idzie nieźle. Teraz w słońcu jest, znaczy jesteśmy w cieniu, ale z widokiem jest przyjemnie. Słońce gdzieś tu wyjdzie może na nas za chwilę. Jest zimno, około zera stopni. No, warunki takie letnie to już nie są. Nad nami niebieskie niebo, błękitne. Mgła w dolinie, chmura. Tam, no, stąd nie widać. Chmury nad Polską, a mamy ładnie. Podobno mamy w miarę pewne trzy cztery godziny pogody. Uff.
Na tej wysokości to się chyba nieźle opalić można. Też chcę mieć jakieś pamiątki, nie? Co w tym złego? Gdzieś kruk, gdzieś kruk lata nade mną. Dobrze, że nie sępy.
Zatrzymaj się, misiu.
Tutaj?
Tak.
Może na tej górze, gdzie będzie jakiś widok.
Tu jest płasko.
Okej.
No dobra, chodźmy na dół. Tam też nie jest. Dobra, dobra.
No mam nadzieję, że będzie widok. Oho! Byłoby głupio zatrzymywać się tam.
No dobrze.
Czy dojdziemy jeszcze tam?
Nie, nie.
To już, tak? Jaki widok. Jaki piękny widok. No. Tam jakaś jeszcze ekipa, co debatuje. Próbują forsować. Ale wyżej jakoś nie widzę więcej ludzi. Żeby ktoś się przedarł wyżej niż my.
Nie, raczej nie, nie.
Powiem ci, już tam też najbardziej jakby, naj, najbardziej miałem zwątpienie w powodzenie naszej misji, jak wlazłem do tego potoku nogą i mi się wlała woda do buta.
Ale masz mokro?
Nie bardzo. To myślę, że to...
Czy ja mam zimno w butach.
Myślę, że to jest bardziej efekt, że go szybko wychłodziła ta woda po prostu, która go opłynęła.
Ja mam na pewno zimno, nie wydaje mi się, żebym miała mokro w butach.
Bo to na pewno... Bo to na pewno nie jest... Ja mogę mieć, wiesz, mogę mieć... Jakbyś kupowała buty, na pewno nie kupuj butów High Mountain.
Wow, gdzie? Czemu? Ty masz?
Tak, to są buty High Mountain.
I co?
Są to buty wymienione za buty, które się rozleciały w ciągu półtora roku.
Nie. Ja kupiłam je w, Tesco, w tym, w Makro na promocji, takiej mega promocji.
I, i już nie jestem zadowolony i już są wady tych butów.
Jako jakieś, nie wiem, końcówki sezonu.
Wróciliśmy do krainy lata.
No.
No.
Kraina zimy jest tu.
Zostawiliśmy śnieżne góry wysokie w tle. I co? W drogę. Wysokie góry za nami. Jest mniej więcej za dwadzieścia czwarta, piętnasta. Jesteśmy już przy Morskim Oku. Zeszliśmy. Teraz czeka nas jedno tylko podejście kilkunastometrowe pod samo schronisko. I potem asfaltowa droga do domu.
Weźmiesz coś do picia?
Co? Spokojnie. Wodę mam na wierzchu i co mam na wierzchu? Co?
A to masz co? Masz Morskie Oko, czy?
Morskie Oko.
Okej.
O, dół się nie odbił.
Piwo mają.
Zeskanujesz ją. Zeskanujesz sobie tą pieczątkę.